OMG, tych 5. Dobra, bierę to, kurde, git. Zgodnie z prośbą widza, słuchajcie, obgrywam dzisiaj Tainted Azazela. Dzień dobry, dzień dobry, oczywiście bardzo serdecznie. Z tej strony Cyfru. Dobra, Tech 5 to jest idealna po prostu <laughs> przedmiota, którą potrzebowałem do tej postaci. Dobra, pięknie, ładnie, okej, mini bossik jakiś, pięknie, pięknie. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G2A, pierwszy link w opisie. Dobra, ała, kurde, nabiłem się na przeciwnika walonego. Oczywiście standardowo przypominam, moi drodzy, jakbyście chcieli zobaczyć jakąś postać w kolejnym materiale, no to nie zapomnijcie napisać w komentarzu, jaką chcielibyście zobaczyć. Dobra, będę potrzebował dwie bombki, bo dwa kamienie z X-em znalazłem, ale póki co muszę w ogóle chociaż bossa znaleźć, dobra. Fajne jest to, że kiedy ładuję sobie, kurde, tego Brima, no to faktycznie, kurde, lebele ten Tech 5 bije, nie? Naprawdę, uzupełnia tą postać zawodowo, kurde, to. Oki, jeszcze jeden został. Dobra, nic na razie, serio? Dobra, idziemy na bossa, kurde. Siema, byczku. Dobra, na szczęście walka nie będzie zbyt długa, kurczę blade. Akurat bardzo prosty boss, szczególnie na tej postaci. No i powiem tak, lipa, żadnej bombki, nic takiego. No dobra, idziemy, kurde, na alternatywne piętro. O, dzień dobry, proszę pana, witam pana bardzo serdecznie. No to będzie całkiem proste i szybkie, wydaje mi się. Dobra, dobra, tylko z tym ogniem nie przesadzaj. Kto ogniem się bawi, ten się poparzy, nie? Czy jakoś tak. Dobra, pięknie, ładnie, bardzo szybko i na temat. O Jezus, co to jest? Dobra, HP damage up, tu nie wchodzę. No, dzień dobry, dzień dobry państwu. Ała, to bolało i to bardzo. Dobra, co będzie w pierwszym item roomie, kurde bele tutaj? Biorę zagadkowy item. A, okej, taki se. Yo, dobra, jest przeciwniczków trochę. Dobrze, dostałem w ogóle to piętro. <laughs> Ono jest prostsze od boilera na szczęście. Kurczę blade. Dobra, pięknie, ładnie, zaraz was tutaj porobię. W ogóle słuchajcie, widziałem propozycję na live ostatnio bardzo fajnej modyfikacji, żeby zagrać, kurczę blade, modem z postacią, która nazywa się Mamon. I szczerze, niedługo myślę, że się mogę za nią wziąć, kurczę blade. Aczkolwiek myślę, czy w najbliższym czasie nie obgram jeszcze sobie Samaela. U mnie to po prostu czeku chotuwa, nie? Ta pogoda jest tak gorąca jak ja. Ła kurde, muszę uważać, jak to w ścianę uderza, bo to wybucha od razu. No to najpierw rozprawimy się z bosikiem, którym jest, o Jezu, mój ulubieniec po prostu. Dobra, z tobą będzie prosto, kurczę blade, szczególnie jak marka naznaczyłem na tobie. Ja pierdolę, od razu Angel Room. Dobra, bombki mam. Kurde bele. Uhuhu. Nie no, genialnie, dostałem jeszcze jednego z lepszych, kurczę blade, familiarów tutaj. Cyk. Ja rozumiem, że mam poranną chrypę, ale to nie znaczy, że trzeba się na mnie wyżywać z tej racji, nie? Dobra, padaj, kurde. Dobra, item room sobie odwiedzę później, szczerze mówiąc. W ogóle... Nienawidzę go. W ogóle dostawałem znowu komentarze, <laughs> widzowie. Staram się tą listę modów zrobić, powiedzmy. Tych modów trochę jest. I mam pytanie, czy mógłbym po prostu zrobić, nie wiem, o Jezus, ukryty jakiś film, powiedzmy, na kanale, dać wam linka do niego, w którym po kolei pokażę wam, jak się każdy mod nazywa. Także serio, one question, czy może to być po prostu... What the fuck? <laughs> Dobra, to jest pupo item, ale... <laughs> Ale kupa za free na każdy pokój, nice. Dobra, mam jakieś takie déjà vu, nie? W walce z tobą, kurde, przyjacielu. Dobra, najlepsze jest, że ty te kurde naznaczone robaki od razu robisz i to mi ułatwia. O Jezus Maria, dobra, wy tu będziecie bić. O, weź mi otwórz to przejście, mordo. Tu, ej, pst, ziomuś, chodź, tak, tak, jeszcze kroczek, jeszcze kroczek. O, i świetnie, dziękuję. Ała, ten raz za dużo mnie uderzyłeś, mordo. No, ale wracając, generalnie będziemy szli dzisiaj sobie, słuchajcie, prawdopodobnie na Dark Room generalnie, ale jakby nam się udało, to pójdziemy na The Mother. Dobra, zrobimy tak, wejdę sobie tutaj, ja pierdyle, jaki dobry item. Dobra, idziemy od razu na walkę z bossem. Ja pierdyle, co? O nie, to ty. O nie, to ty, czemu ty? No nienawidzę po prostu, jak ty tak robisz, kumpel. Ja rozumiem, że ty musisz mieć swój pattern ataku i tak dalej, ale uspokój się. O, kurde bele. Dobra, jeść! Nice, udało mi się trochę zjeść. Dobra, mam nadzieję, że wy mnie w tych wózkach nie możecie, ale chyba nie. Ja się zawsze bałem, że one mogą mnie przejechać, nie? Dobra, pięknie, zachowałem na szczęście najważniejsze serducho. Czyli Bonharcik w razie W mam, kurde, nie? Ty, w ogóle zdałem sobie jedną sprawę, że mam, słuchajcie, moda, który pozwala mi po The Witness iść dalej, więc w razie czego ten run się nie skończy, kurde, jeśli byśmy ją pokonali. Leprechonk is perfect, biorę. Ja pierdyle, widzowie, co to teraz będzie? Och, co prawda to niszczy mi trochę zasięg, ale kurde, <laughs> patrzcie na te wielkie kule, które się tworzą. Gwarantuję, że to są największe kule, jakie będziesz miał w swoim co? <laughs> Jezus Maria, przepraszam, kochani widzowie. Ale jestem graczem Isaaca i to mnie, kurde bele, utożsamia z osobą nie dotykającą nigdy trawy, tak? No i idziemy, kurde bele, Gideon, czy to ty? No i oczywiście mój ulubieniec. Może powiedzieć <laughs> pirat i gwiazda filmów dla dorosłych. Niech mnie kule biją. Ja przepraszam, ale ja wstałem niedawno, kiedy nagrywam ten film i mój mózg jeszcze nie funkcjonuje do końca. I takie żarty to <laughs> szybko wręcz. Dobra, wezmę sobie to oko, kurczę blade, no kusi. Rotten Baby, a wezmę Rotten Baby. Tapitero, ty, te, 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 ten, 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 ten. Dziwnie, kurde, bele, nie hamuj tutaj, chamie, prostaku. Dobra, jest HP, najsowo, najsowo, kurde. Złoty item! Uuu. Dobra, zaciukacie mnie, jak tego nie użyję. Okej, podwójny Brimek, co prawda Leprechana nie mam. Damage mam taki do pupy w sumie, ty. Chyba poużywam tego jeszcze. I mamy pierwszego bossa, ała, nie! Jezus, ja mam Suicide Kinga, serio? Nie! Uff. Dobra, zmieniamy to znowu. Kurde, te itemy nie... A co to za gówno? <laughs> Trochę się trząsę, jak chodzę i mam wrażenie, że moja animacja chodzenia jest lekko zbugowana. Okej, mam Serpent Kiss, dobra. W sensie ten. Pocałunek, kurde, Gorgony, okej.
I znowu mnie coś uleczyło, ale... A, bo mam kurde tego licza, dobra. No padaj! Gnojku, kurde, wred... Ała! Spintalaj. No, jeszcze by kurde próbował. Dobra, spróbowałbym jeszcze raz na tym piętrze się zrolować i wziąć w sumie tamtego itema. Mama kupiła itema. <laughs> Szk. Mama kupiła itema. Dobra, zjedz go, zjedz go, ja HP potrzebuję. Dziękuję. <clears throat> Dobra, mam nadzieję, że tam będą jacyś przeciwnicy, bo chcę ten ładunek, kurde. O! Omygy! Ja chyba zostaję przy tym. To D4 mogło sporo napsuć, no ale trudno, kurczę, blade, że tak powiem, zmieniliśmy sobie build bardzo fajnie. Triple shot jest nawet. No dobra, i od razu na bossa, kurde, elo, kurde, walka z matką, nie? O nie, zapomniałem, że nie wyjdę stąd. What the fuck? Mam pomysł, okej. Stupid things. O, blanket mam. Dobra, matka rozwalona. W ogóle Wojda mi proponuje. Nie ma, matko kochana, nie mogę niestety. Najpierw tutaj. O, badonik! Kurde, brak czerwonych serc, no trudno. Ja pierdyle, dobra. <laughs> Czyszczenie pomieszczeń mam bardzo proste, nie? W ogóle muszę pamiętać, że ja latam. Gorzej, że dostałem gilotynę. Nie, podoba mi się naprawdę, jak bezproblemowo, kurde, mogę sobie chodzić po tych różnych pomieszczeniach, bo tu są mocni przeciwnicy, no nie będę krył. <laughs> Ale my ich, kurde, niszczymy jednym użyciem spacji, nie? To jest piękne. The Tower, o Jezus Maria, najgorsza karta. <laughs> Nic tu nie ma. Przeciwnicy tu są jacyś? Ktoś coś widział? <laughs> Ja nie. Ja nie widziałem żadnych przeciwników. O co chodzi? Dzień dobry. O, siemano. <laughs> Nara. <laughs> Jezu, jakie to piękne. Dobra, HP Upik, super sprawa. O, dodatkowe HP. No to hyc do pieczary, kurde. Bossa, kurde, day, nie? Dobrze, że widzę twoje HP, okej. Wow, dobrze się zaczęło. <laughs> Dobra, Blanket najpierw przyjął cios. Mam 20 obrażeń, co ty gadasz teraz? <laughs> Jeszcze ona Sinus Faction dostaje, Jezus, ja dostałem naprawdę coś świetnego. Ja mam chyba Bloody Lusta jeszcze, mam wrażenie. Dobra, pięknie, druga faza. Dobrze, zainstalowałem z tego moda na kontynuację, słuchajcie, bo byście mieli krótszy odcinek normalnie, nie? Ja nie wiem. To jest ten hardkorowy, najsilniejszy boss, tak? <laughs> Na tyle cię stać? Dobra, przestań, cyfer, jesteś greedy znowu. O, zaoberwanie. Aha, czyli ja mam ten drugi item, okej. No nie, G-upy, no. Wszyscy wiemy, tak, 27, 30 obrażeń zaraz będę miał, what the fuck. Wiecie co? Chariocik, kurde, bo chwilę nie będę obrywał.
Dobra, Witness, słuchaj, możesz przestać? Naprawdę nie bawi mnie te twoje ataki. Mnie wkurza to, że mam gilotynę i ja nie wiem, gdzie moja głowa jest, a gdzie jest mój hitbox, nie? Dobra, znowu zasysasz. I ciebie nie ma! 33 obrażeń, yo! Dobra, tam nie Isaiah, Isaac, tylko kurde bele się respno. No tutaj nie zużywam na razie itemu aktywnego, bo będę chciał na szefunia użyć. Tak, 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 tak. <laughs> I tyle z tej fazy. Dobra, pięknie, ładnie. Druga faza, cyk, no i po tobie. O Boże, ja w dalszym ciągu mam Tamis Heada. Jezu, wzięcie tego itemu to był świetny pomysł, nie? Patrzcie, jak ja czyszczę sobie Sheol. Boże, Dark Room jak sobie czyszczę. Tam Sheol to kurde małe piwo przy tym. O Jezu, to prawie przeżyło. <laughs> No, to ma dużo HP. <laughs> Co jak co. O Boże, The Lamp. Siema. Dobra, HP dodatkowe się przyda na pewno. I co, lecimy z tym, nie? O Boże, to go nie zaciupało na raz? Jak to tak? Dobra. Przejście do Voida mi otworzysz? Nie, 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 nie Victory Lap. A kurde, nie otworzył. No co wam powiem, niestety kurde bez przejścia, ale proszę bardzo, Tainted Azazel prosto dla widza. Wicked Crown odblokowane. No i co powiem, piszcie, jaka postać następnym razem.